Cześć Wam, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu wybrałem się na nocne sandacze. Jest godzina przed osiemnastą, ale już się ciemno zrobiło. Dzisiaj fajna pogoda, bo przestało wiać. Ostatnio właśnie strasznie wiało, także nie dało się nawet y, nosa wystawić z domu. No a teraz już wiatr się trochę uspokoił, no i jest około dwóch stopni na plusie. Ale ma przyjść gdzieś koło godziny jedenastej jakiś przymrozek, także no zobaczę. Planuję wytrzymać do jedenasta, dwunasta gdzieś dopiero się zwinąć do domu. Ogólnie to łowię dzisiaj na zbiorniku. W planach było jechać na Wisłę, ale woda jest jakieś metr, prawie półtora za wysoka. Także no nawet nie było szans, bo wszystkie miejsca pozalewane. No i będę próbował właśnie, no i chciałem właśnie popróbować na zbiorniku trochę połowić sandaczy. Będę łowił na gumy, na woblery. Wziąłem jedną wędkę do dwudziestu ośmiu gram, takiego fajnego dragonika. No i zobaczymy, co tam się uda wydłubać dzisiaj. Czy w ogóle będą jakieś brania. No mam nadzieję, że tak. Także trzymajcie kciuki, dajcie łapkę w górę, jakiś, jakiś komentarz, subskrypcję i miłego oglądania. Dobra, trzeba zmienić, trzeba zmienić gumę, bo nic się nie dzieje po prostu. Tutaj łowiłem na dwudziestogramowej główce. Spróbuję może trochę lżej, bo za szybko do dna leci. Spróbuję na dyszkę. Takiego matusiaka założę, ale wiatr jest trochę, także nie wiem, czy zaraz nie zmienię z powrotem. Nie będzie, nie będę czuł opadu w takim wypadku. O, taka dyszka matusiaka, dziesiątka główka. No i jedziemy.
Tydzień czasu prawie minął od ostatniego wypadu i wiatry były straszne, no właśnie ustają trochę. Jest godzina osiemnasta, także w pogodzie tam pokazują, że około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej ten wiatr ma się uspokoić prawie całkiem. Będzie tam chyba jakieś dziesięć piętnaście na godzinę. A tu jesteśmy trochę schowani z kolegą, no i zobaczymy. Może się trochę ociepli. Czy ocieplić się nie ociepli, bo będzie zero albo minus jeden, na razie jest plus jeden. Ale może jak wiatr ustanie, to będzie trochę przyjemniej. Póki co, no to trochę, trochę w twarz wieje. Tak zakręca trochę ten wiatr. Niby jest w plecy, ale jakoś tak kołuje, że, że lekko daje w twarz. Już, już jakiś przymrozek łapie. No. Nie wiem co gorsze, czy świecenie światłem, czy zatłuczenie się po ciemku kamieniami. Najlepiej to było łazić po ciemku, ale nie chcę właśnie wydymić albo spłoszyć ryb przy brzegu. Założę może znowu coś cięższego, bo akurat w tym miejscu jest taki wiatr. I na tej dziesiątce to nawet szczerze mówiąc nie czuję. Nie czuję specjalnie, kiedy to dochodzi do dna. Także może, może... Jest, dobra. Znalazłem. No i dobrze, że te rękawice wziąłem, bo mi łapy zamarzły. Takiego założę, piętnaście gram. To jest dycha, guma. Dobra, łowimy dalej. Zamykam od razu kabłąk. I tak podszarpuję wędką, żeby ją zrywać z wody. Żeby się napinała od razu, jak główka tonie. Bo jest wiatr, no i nie chcę, żeby mi się balon zrobił. Tak to już nic nie poczuję.
Mały, wiesz?
Ale, ale jest, chociaż jest kontakt, kurde. I co, na woblera złapałeś? A nie, gum.
Nie, na gumę, wiesz? Na gumę taką dosyć dużą. To guma dwanaście i pół centa.
Nie no, taki...
Ale takie branie, wiesz co, bardzo takie przytrzymanie, bo myślałem, że zaczep gałąź, nie? Ale...
No, no, no. No, spoko, taki wyścigowiec.
Cicho, o, zimny jesteś.
Nie, no fajny, chyba większy od tego mojego nawet.
Ale wiesz co? Nawet nie zapięty.
Ledwo, ledwo, nie?
Nawet nie zapięty.
Chcesz fotkę?
No jak możesz?
No to zrobię ci swoim, potem ci prześlę, dobra?
Taki może wymiar, może nie. Ajajajaj. Nie chcę go pod skrzelem.
Oj, wpierdzielił. <laughs> Po fotce. Ale, ale widzisz, coś, coś, kurde, się dzieje. I co to miałeś za gumę?
Yy, wiesz co?
Też taką płotkę?
Coś podobnego. U, to wyciągam bardzo.
A w tarniny, bo to jest tarnin pełno, wiesz? O, ale idzie.
Ale lekko, wiesz co? I tam też miałem wcześniej, mi się wydaje, że miałem kontakt.
A, takiego.
Że też tam miałem kontakt, ale... Yy, co? Takie delikatne skubięcie było.
Co to masz za haki? Bo powiem ci, że fajne. Kamatsu.
Tak, to są temat, no.
O, porządny.
Ale miała być
No i tak, pierwszy jest Maciek łapie. A ja nic, kurde, na razie nie miałem brania. Chociaż raz może miałem branie, bo taka guma była lekko drapnięta. Mi się wydawało, że było jakieś branie. Jesteśmy już godzinkę, jest około jeden stopień albo zero i lekki wiaterek. Także ta, ta wichura już się uspokaja. No nie wiem, jest godzina, która jest godzina dziewiętnasta za dziesięć, także młoda godzina, jeszcze jest kupa czasu. Także zmieniam przynętę. Właśnie byłem w momencie zapinania gumy, ale Maciek krzyknął, że, że miał branie.
No i trzeba było rzucić wszystko i lecieć, nagrywać do niego. Zobaczyć, co on tam chapnął. Nie był za ogromny, ale fajnie, no pierwszy sandacz dzisiaj jest. Także Maciek na pewno nie wróci na zero. A ja zobaczymy, czy mi się coś poszczęści. Na razie to nie mogę sobie z gumą poradzić. O, jest dobra. Założyłem taką czternastkę. Nie pamiętam nawet, co to jest za guma. Jakiś relaks do tego główka. dwadzieścia pięć gram. Hak cztery przez zero z dozbrojką. Raczej nie będzie tego widać, ale może. Dobra, ładuję dalej. Spróbuję trochę dalej rzucić, może, może coś dalej siedzi. Okej. Trzymajcie kciuki, może się coś złapie. Dzisiejszy plusek dobrze daje, ale na razie jest za chmurami. Bez lampki, no to nie da rady chodzić. Jak świeci, no to jest całkiem, całkiem. Co, przyciąłeś? Ło, ale go pociął.
Centralnie za zbroją.
Ale pech. No kurde, ładnie.
Ale tę zbrojkę wolimy na grzbiet. No dobra, próbujemy dalej.
Ale może dzisiaj farta, ja nie mogę.
Daj spokój.
No ręce mi opadły. Maciek złapał takiego sandacza, czy złapał. Miał takiego sandacza z siedem dych, bo ma ten hamulec porządnie skręcony. Ale mówi, że pojechało mu z roli. Ma dzisiaj dobry dzień. A ja niestety urwałem, no i poszedł cały zestaw. Nie sprawdziłem go na łączeniu yy, plecionki z fluorokarbonem. No i muszę, straciłem fajną gumę. Tak jest na sandaczach. Bardzo dużo zaczepów, tym bardziej właśnie z brzegu jak się łowi. Bardzo dużo strat. Ciężko mi zawiązać, jak jest tak zimno. Zostajmy na chwilę te rękawice, bo zajdzie mi z pół godziny. Węzeł robię taki sam jak na bolenie, także Alberto? Czy coś takiego? Tylko że ja wiążę trochę inaczej, bo Alberto wiąże się tak, że robicie pętelkę, pętelkę z żyłki czy z fluorokarbonu, przeplatacie przez nią yy, plecionkę i tak dwanaście razy w tą i trzy cztery razy w tą. Ja robię tak, że tylko wracam dziesięć razy dwanaście, zależy od grubości plecionki i całego zestawu. Wtedy ten węzeł jest ciut, ciut, ciut cieńszy, nie strzela tak po przelotkach. Ale warto jest zrobić właśnie, yy, warto jest sobie zrobić taki przypon gdzieś około metra, bo w nocy łapiąc yy, nie wiadomo, kiedy ta przynęta wyjdzie z wody. No i żeby sobie nie uszkodzić przelotek, wtedy słychać, kiedy ten węzeł przechodzi przez szczytówkę. No i nie, nie wkręcicie po prostu agrafki w przednią szczytówkę i nie rozwalicie jej. Tam jest ten porcelanka, także łatwo to uszkodzić. No dobra, jest ok. Robię tak metr, metr, maksymalnie półtora, więcej nie trzeba. To jest tylko ze względów bezpieczeństwa, żeby sobie nie rozwalić, nie rozwalić wędki. Bo w nocy, no to nie wiem, czy ten fluorokarbon w ogóle coś daje. No jedynie jeszcze na tych kamieniach, żeby nie poprzecierać yy, plecionki, także przydaje się. Dobra. To już uwiązałem, teraz agrafka. Akurat nie mam samych agrafek, także odpinam od agrafki z krętlikiem, wywalam krętlik i zakładam samą agrafkę. Krętlik mi się przyda do bocznego troka. A myślę, że nie ma, nie ma potrzeby właśnie używania tego krętlika przy sandaczach. Nie ma, nie ma co osłabiać tego zestawu jeszcze dodatkowo, bo przy tych zaczepach, atakach sandaczy i zacięciach, no to to jest dodatkowy element, kiedy, który może puścić, czyli krętlik. Może się po prostu rozejść. Jeszcze tak Wam powiem, że dobrze jest, jak już czujecie mniej więcej, jak ta przynęta jest blisko w miarę, no to dobrze jest wędkę przestawić w bok i zwijać w bok tą wędkę, bo nawet ten węzeł na plecionce nie daje stuprocentowej pewności, że nie, nie wkręcicie yy, agrafki <clears throat> w szczytówkę. A tak to zawsze w bok, no to ten, ta przynęta wyskoczy wcześniej z wody, no i tam daje sygnał, że już jest dosyć blisko, dosyć blisko wędki. No i nie, nie zepsujecie sobie szczytówki. <laughs> Dobra, zakładam przynętę. Pójdę chyba tam do Maćka w jego miejscówkę trochę porzucać, bo jak ma branie za braniem, to może tam coś jeszcze więcej jest. Może mi się coś uda tam wydłubać. <laughs> Podrzucę go kilka razy.
Różnie próbuję podbijać. Próbuję na wleczonego, na ciężko i na lekko. osiem gram zakładałem, zakładałem dziesięć, piętnaście, do trzydziestu gram. Oj. I z dużego podbicia potrójnego. O, właśnie, było jakieś puknięcie, ale to może okoń jakiś. No i nic. Jedno tylko fajne takie branie od spodu gumy, bo aż porozrywał mi sandacz tą gumę, widać było. Ale nic poza tym. Maciek fajnie jednego złapał. Fajnego takiego sandacza. pięćdziesiątaka. No i miał jedno zarąbiste branie. Hamulec porządnie skręcony i aż mu zagrało. No ale niestety po chwili mu ryba spadła. No i nie udało się wyjąć jej na brzeg. A fajna ryba była. Mówi, że czuł, że siedemdziesiąt, siedemdziesiąt plus miała. Szkoda. Pół do dziewiątej. Także mrozek już zaczyna łapać. Oprócz tych brań u Maćka, no to nic. Na razie nic się nie dzieje więcej. Zimno jak cholera się robi. Nie wiem ile może być, czy, czy już jest poniżej zera. Znaczy no na pewno jest poniżej zera, tylko chyba jeden stopień z zero albo, albo minus jeden. <clears throat> Trzeba się troszkę herbaty napić, bo naprawdę, naprawdę zimno. Powiem wam jedną rzecz. Jak wychodziłem z jednej miejscówki, to poświeciłem trochę po wodzie i zauważyłem, że leszcze podchodzą pod brzeg. Także założyłem wobler.
Taki jedenastocentymetrowy. Taka uklejka ala pływający. No jeszcze go dogrywam, bo no nie jestem jakimś tam wybitnym sandaczowcem. W nocy dopiero próbuję łowić, tak szczerze mówiąc. Także na razie dopiero próbuję łowić, tym bardziej na woblery, bo tak to z reguły to łowiłem na, na gumy. No i zrobiłem kilka sztuk, kilka kątów steru, kilka wielkości steru, no i próbuję właśnie swoich sił. No zobaczymy, no na razie miałem jakieś tam puknięcie, ale nie wiem, czy to nie była właśnie obcierka tego któregoś z leszczy. No i e, nie miałem żadnego brania, ale tak łowię dopiero z piętnaście minut na tego woblera. Także idę brzegiem e, w lewo, tam gdzie mniej wieje, <clears throat> tak żeby te rzuty były trochę dalsze. Ten wobler ma jedenaście centymetrów. Tam nie pamiętam nawet ile wagi, no ale jest lekko, taki lekko tonący. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale w przyszłym roku na pewno częściej będę jeździł na ten nocny sandacze, bo mi się spodobało. Także dopijam herbatkę i biorę się dalej do łowienia. Chociaż no spróbuję, ale... Ale no wątpię, żeby to było widać. O, tak sobie miga. Lusterkuje, no i schodzi tam z pół metra pod wodę, może trochę więcej. Nie wiem, zasięg tam może z piętnastu do dwudziestu metrów mniej więcej. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, może coś na niego złowi, może nie. Księżyc tak dzisiaj ładnie świeci. Nie ma jeszcze pełni, ale można by bez lampki. Jak chmur nie ma akurat w tym momencie, to można by bez lampki chodzić nawet. Próbuję raz szybciej, raz wolniej. No na razie bez efektu. Dobrze by było mieć po jednym woblerze w przegródce, żeby się nie tłuc za bardzo na tych sandaczach. No ale niestety chciałem załadować jak najwięcej tego do pudełka. A niespecjalnie się tam znowu tak tłuką. Nie czepiają się tam po dwie sztuki, no to nie jest jeszcze, nie ma tragedii.
Wszystkie takie właśnie duże woblery jedenastocentymetrowe. Nie robiłem na razie nic takiego mniejszego, tylko na jesień chciałem takich właśnie dużych dowalić. Jak najwięcej. No, coś pogoniło tutaj na prawo. Właśnie słyszałem. Zaraz powrócę, zobaczę, czy to nie jakiś sandacz może patroluje brzeg. Nie, nawet fajnie leci. Jak napływający wobler to, to nie jest źle. No i tak jak mówiłem, ten węzełek się przydaje, bo zrobiłem półtora metra przyponu prawie. No i, i, i słyszę, kiedy, kiedy ten wobler się zbliża już do szczytówki. Tak mógłbym nawet przegapić moment, kiedy, kiedy wobler wychodzi z wody, bo raczej cicho wychodzi. No i mógłbym wkręcić kilka, kilkadziesiąt razy nawet yy, ten wobler, yy, tą agrafkę w szczytówkę, no i byłoby po szczytówce. A tak to słyszę takie pykanie. Wy raczej nie usłyszycie, bo to jest za ciche. Mały ten węzełek zrobiłem, ale działa. Naprawdę się sprawdza. Mrozek łapie ładnie. Popsikałem sobie plecionkę, jak wychodziłem z samochodu, silikonem w sprayu. No i jest nam na minusie na pewno już, bo trawa zamarza, a plecionka na razie nie zamarzła mi jeszcze. Dobra, na dzisiaj już kończę. Już jest dosyć zimno i późno, już jest chyba dwunasta godzina. Niestety nie udało się wyciągnąć nawet jednej ryby dzisiaj. No Maćkowi się poszczęściło, bo złapał takiego fajnego pięćdziesiątaka. Miał jeszcze kilka brań, jedno takie konkretne, że miał skręcony hamulec, ale pojechało mu dosyć dobrze z rolki.
No ale niestety nie udało się tej ryby wyciągnąć. Bo spadła. E, jeszcze miał chyba ze dwa brania. Także całkiem fajnie. No ja niestety dzisiaj na zero, ale fajnie, no zawsze się czegoś nowego nauczę. Potestowałem woblery. Próbowałem na woblery, na gumy. Cienko, czy lekko, ciężko. No niestety nie udało się. No ale to nic, może jeszcze spróbuję kilka razy, jak pogoda pozwoli. Dobra, jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgu, subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.